Czy warto według Pana łączyć pasję z biznesem? W Pana przypadku gra to świetnie.
Ja myślę, że to jest naturalne, że jeżeli chcesz odnieść w czymkolwiek sukces, to musi to być twoja pasja. Musisz kochać to, co robisz, wtedy odniesiesz sukces. Jeżeli chcesz odnieść sukces w biznesie, to ten biznes musi być twoją pasją. Musisz się rozwijać, uczyć, cały czas wyznaczać sobie cele, dobierać ludzi, którzy pomogą ci później odnieść sukces w tym biznesie, a bez pasji będzie to niezwykle trudnie, bo musisz mieć taką siłę w sobie, żeby ludzie ci zaufali. Więc jak jesteś pasjonatem, jak ludzie widzą, że to jest prawdziwe, to dużo łatwiej ci odnieść e, sukces w biznesie. A lider przyszłości, to często powtarzam, to człowiek, który e, ma marzenia, który ma odwagę je realizować, który, który potrafi sobie wyznaczać ambitne cele e, i, i je osiągać. E, człowiek, który potrafi e, pociągnąć za sobą ludzi, e, który potrafi stworzyć organizację, bo tylko właśnie w drużynie, a z, tylko w drużynie można wygrać mecz. E, dlatego tak ważne jest, żeby ten lider przyszłości był także takim magnesem dla ludzi. Wtedy to wszystko układa się w taką całość a, i możesz się naprawdę nazywać liderem przyszłości.
Kto jest dla Pana największą inspiracją w świecie show biznesu?
E, tych inspiracji jest bardzo, bardzo wiele e, i e, w zależności od tego, czy to jest działalność charytatywna, czy to jest e, działalność biznesowa. Może nie chciałbym e, wymieniać e, tych osób, e, dlatego nie chciałbym nikogo pominąć z tych e, ludzi, których znam albo ludzi, których podziwiam, ale wydaje mi się, że największą inspiracją są dla mnie ludzie, którzy nie tylko zarabiają pieniądze, ale też potrafią się tymi pieniędzmi dzielić. E, to jest, są dla mnie ludzie, którzy mnie inspirują e, i cieszę się, że coraz więcej jest takich ludzi e, i to takich naprawdę bogatych, którzy w pewnym momencie swojego życia dochodzą do wniosku, że, e, że pieniądz, pieniędzmi trzeba się dzielić. I najbardziej mnie tak inspirują też tacy liderzy, którzy osiągają absolutny szczyt finansowy, a później te pieniądze rozdają, bo, bo wiedzą, że, że to ma największy sens. Miło jest słuchać i spotykać ludzi, e, którzy odnieśli sukces i którzy tym sukcesem chcą się dzielić. E, dla mnie każde takie spotkanie to ogromna nauka, nie tylko pokory, ale też e, odkrywam e, naprawdę nowe dziedziny e, biznesu, odkrywam e, wiele fascynujących mnie w ogóle rzeczy. E, nieraz mówię, e, wręcz zastanawiam się, mówię, Boże, to, to jest naprawdę możliwe, że w ten sposób można też e, stworzyć coś niezwykłego, więc e, te, Lubię być na takich spotkaniach, bo to dla mnie wielka nauka i inspiracja.